Doceniam zaawansowane technologie, ale u wielu z nas łatwy dostęp do wszystkiego, czego dusza zapragnie, zabił sztukę cierpliwości. Cześć, witam Was w piątek. Wskoczyłem dzisiaj w firmowy kolor, pomarańczowa teczka, nawet pomarańczowy zakreślacz. Wszystko z okazji drugiej rocznicy Audioinspiracji. Przypominam, dzisiaj widzimy się o godzinie osiemnastej. Mam nadzieję, że do nas dołączysz. Link do spotkania jest tutaj pod tym odcinkiem i chciałbym z Wami porozmawiać, a jeszcze na końcu do tego wrócę. A dzisiaj w pomarańczowej teczce, trochę z takiej urodzinowej okazji, książka, która cieszyła się wielkim wzięciem jakiś czas temu wśród widzów Audioinspiracji, więc postanowiłem do niej wrócić. Piękna okładka, Wszystko da się ogarnąć Marie Forleo. No to myślę jedna z najważniejszych książek Audioinspiracji. Bardzo mnie to cieszy. Jest tutaj jeszcze taki ciekawy fragment, który mnie się bardzo przyda i na pewno komuś z Was również. Tym wszystkim, którzy dążą do jakiegoś celu, mają swoje marzenie i ciągle ono jeszcze jest gdzieś tam przed nami. To posłuchajcie, co, o czym pisze Marie. Przede wszystkim bądź cierpliwy. Ależ Marie, pracowałem nad swoją firmą, grą aktorską, książką, muzyką, książką kucharską lub na, nad swoim scenariuszem, badaniem i tak dalej. Co najmniej trzy tygodnie, trzy miesiące, trzy lata i tak dalej. I nadal tkwię w martwym punkcie. Co jest ze mną nie tak? Ile czasu muszę temu jeszcze poświęcić? Odpowiedź? Dokładnie tyle, ile potrzeba. Elizabeth Gilbert, autorka bestsellerowej powieści Jedz, módl się i kochaj, a także jak do tej pory siedmiu innych pozycji, wyznała mi, że przez pierwsze dziesięć lat twórczości nie zarobiła pisaniem złamanego grosza. Przez następną dekadę, gdy miała już na koncie trzy książki, nadal polegała na innych źródłach dochodu, by wiązać koniec z końcem. Musiało upłynąć łącznie dwadzieścia lat, zanim ta pasja przyniosła autorce sławę i zapewniła jej utrzymanie. Podczas naszej rozmowy w programie Marie T V Liz zdradziła, co według niej oznacza zrobić wszystko, co trzeba, by podążać za swoim marzeniem. Otóż kiedy skończyła piętnaście lat, złożyła przysięgę przed obliczem swojej kreatywności. A brzmiała ona tak.
Nigdy nie poproszę cię, byś zatroszczyła się o mój byt. To ja zawsze będę się troszczyć o ciebie. Obiecała sobie, że podejmie się każdej pracy, by zarobić na utrzymanie, czynsz, jedzenie i tak dalej, tak by zdjąć ze swojego pisarstwa brzemię odpowiedzialności za finanse. Steven Pressfield, autor z imponującym dorobkiem siedemnastu książek na koncie, tworzył przez siedemnaście lat, zanim dostał pierwsze honorarium jako autor. trzy i pół tysiąca dolarów za scenariusz, który nigdy nie został przeniesiony na ekran. Dopiero po dwudziestu siedmiu latach jego pierwsza powieść The Legend of Bagger Vance została opublikowana, a potem pod tym samym tytułem zekranizowana. Przez te wszystkie lata pracował łącznie na dwudziestu jeden stanowiskach w jedenastu stanach. Jak wiesz, sama przez siedem lat ciągnęłam kilka prac dodatkowych jednocześnie, zanim zdobyłam wystarczającą pewność pod względem emocjonalnym i finansowym, że jestem w stanie utrzymać się wyłącznie z działalności własnej firmy. Przez ten czas łapałam każdą szansę zarobienia pieniędzy, by zapewnić sobie utrzymanie. Sprzątałam toalety. Przepracowałam tysiące zmian za barem i w restauracjach. Moje marzenie o prowadzeniu własnej działalności wyłącznie na moich warunkach, czyli dokładnie o tym, co robię teraz, było dla mnie tak ważne, że zdecydowałam się robić wszystko, co w mojej mocy tak długo, jak będzie to konieczne, by ten sen się ziścił. Praktykuj cierpliwość. Nie myśl sobie, że prawdziwy artysta, aktor, aktywista, naukowiec, przedsiębiorca znajdzie sposób, by poświęcić w pełni swojej, by się poświęcić w pełni swojej działalności bez konieczności zarabiania w inny sposób. To bajka. Być może któregoś dnia ta bajka się dla ciebie urzeczywistni, ale nie zawsze tak się dzieje i nie zawsze zależy to od włożonego nakładu pracy. Na świecie jest mnóstwo utalentowanych i uznanych kreatywnych osób, które mimo to muszą sięgać po dodatkowe źródła dochodu niezwiązane z ich talentem. Uczenie, praca sezonowa, eventy, wynajem, by dopiąć budżet. Żadna praca nie hańbi. Każdy z nas musi jakoś zapewnić sobie dach nad głową. Jeżeli pracujesz uczciwie, nigdy nie powinieneś się wstydzić wykonywanej pracy. Powiedzieć, że żyjemy w kulturze natychmiastowego zaspokajania potrzeb, to mało. Nie zrozum mnie źle, doceniam zaawansowane technologie, ale u wielu z nas łatwy dostęp do wszystkiego, czego dusza zapragnie, zabił sztukę cierpliwości. Dziś zwykły telefon pozwala ci znaleźć sobie niemal dowolną formę rozrywki, od ręki. Masz dostęp do potężnych, stale rosnących zasobów muzyki, sztuki, literatury i kursów praktycznie w ułamku sekund.
Ale to, jak łatwo i szybko technologiczne zabawki spełniają nasze kaprysy, nie ma przeniesienia na prawdziwe życie. Aby rozwijać umiejętności, wypracowywać zaufanie, budować solidne podstawy, tworzyć mocne związki, szlifować warsztat albo rozwiązywać złożone problemy, potrzeba konsekwentnej, niestrudzonej pracy i pokaźnego wysiłku. Nie ma drogi na skróty. Jeśli nie chcesz urabiać się po łokcie przez długi czas, mam na myśli lata, nie miesiące, lepiej bądź ze sobą szczery już teraz. Ten cel nie stanowi dla ciebie priorytetu. I to jest okej. Zostaw to. Poszukaj głębiej. Znajdź coś, czego będziesz chciał się trzymać i w imię czego będziesz gotów pracować, bez względu na to, ile będzie trzeba włożyć trudu i czasu. Dużo słów prawdy, gorzkich czasami, pisze Marie Forleo w książce Wszystko da się ogarnąć. No, kobieta wie, o czym pisze, bo przeszła swoje po drodze do zrealizowania swojego marzenia. Myślę, że każdemu z nas w którymś momencie potrzeba takiego przypomnienia. Dzisiaj miałem to przeczytać sobie i tobie i może komuś jeszcze. Myślę, że to bardzo ważne. Wytrwałość, prawda? Trzymanie się swojego kierunku wymarzonego, wytyczonego i niepoddawanie się. To jest jedna z najważniejszych tajemnic wielkiego sukcesu. Dzięki Marii, że nam to przypomniałaś. Moi drodzy, jeszcze raz zapraszam na nasze wieczorne spotkanie o osiemnastej. Kliknij w link, który zamieszczam w opisie poniżej tej audioinspiracji, żebyśmy się zobaczyli na żywo, porozmawiali o tym, czego potrzebujecie od tego kanału, co byście w nim widzieli, co jest fajne, co niefajne, co wam to daje, czy mam to robić dalej. Na te wszystkie pytania chciałbym usłyszeć odpowiedzi od was. Dziś wieczorem dołącz do nas, to jest spotkanie tylko na żywo, nie będę tego nigdzie umieszczał, więc jak przegapisz, to trudno, trzeba będzie czekać być może kolejny rok. Ostatnio widzieliśmy się rok temu właśnie, więc mam nadzieję do zobaczenia dziś wieczorem także z Tobą. Zapraszam serdecznie, a z całą resztą do usłyszenia w poniedziałek oczywiście, po drugiej stronie weekendu. Dobrego tymczasem. Cześć.